Nie czytasz dzisiaj?
Samuelu, podejdź. Posłuchaj. Strażnicy śpiewają.
A, no pewnie się upili.
Możliwe. Są zadowoleni. Zadowoleni ze swojego nędznego życia, żałosnej pracy.
No wiesz, w domach mają swoje żony. A my co? O? Bez urazy.
My mamy ambicje.
Wiem.
A jak już stąd wyjdziemy, ta ambicja pozwoli nam osiągnąć rzeczy, o których nawet nie śnią.
Wiesz co? Podziwiam ten twój optymizm.
Co zrobisz, kiedy stąd wyjdziesz?
O ile stąd wyjdę? Chyba się domyślasz.
Domyślam. Ale chcę to usłyszeć.
Odnajdę największy piracki skarb wszechczasów. Założę się, że już żygasz tą historią.
Skądże? Opowieść o Henrym Averym i czterystu milionach w klejnotach i złocie stała się dla mnie słodką kołysanką. Myślisz, że znajdziesz ten skarb?
Jak będzie szansa? Oczywiście.
Ambicja. Jak szedł ten cytat?
Jestem człowiekiem fortuny, co swą fortunę odnajdzie.
A, bardzo mądre słowa.
Hej, a to co?
To twoja życiowa szansa.
Señor Alcazar, me alegro verlo.
Taki.
O.
¿Qué hacemos con él?
Samuelu, chcesz odnaleźć swój skarb?
Tak.
Vámonos.
Jasna cholera.
Demás están en posición?
En camino. Todo va de acuerdo al plan, señor.
Fantastyko.
Od jak dawna to planowałeś?
Od chwili, w której tu trafiłem. Samuel, nadążaj. Musimy się śpieszyć.
A niech mnie.
Pedazo de mierda.
Ocúpate de la puerta.
Nunca saldrás de aquí.
Silencio.
Jezu.
Ci ludzie to sadyści. Wyświadczamy światu przysługę, tak? Masz. Może się przydać. Pamiętasz, jak z niej korzystać?
Zaraz sobie przypomnę.
Abran todas las puertas.
Ale Hektorze, jak to zrobisz? Wybuchną tu rozruchy.
<laughs> Dokładnie. Háganlo. Trzymaj się mnie. Trzymaj się mnie.
To szaleństwo!
<laughs> Na wolność trzeba sobie zasłużyć. Sigan al frente. Idziemy.
Teraz albo nigdy.
Samuel, schowaj się. Déjelos pasar.
¿Lado?
Y los dejamos vivos. Zostaw go. Dzięki. Quieras. Mátenlos a todos.
Dalej.
Estamos en posición. ¿Están listos?
Sí. Busquen dónde cubrirse.
Samuel, schowaj się.
Co? Po co?
Bez pytań. Cholera. Jesteś cały?
Ta, nic mi nie jest.
Estamos bien.
Las camionetas están en camino. ¿Y este gringo?
Gringo está conmigo. ¡Te tengo, gringo! Odsuń się, gnoju. Dawaj.
Tak.
Na schody.
W szpitalu.
Aquí estamos.
Już prawie. Tak.
El área está asegurada.
Estamos bien. Samuel! Samuel, schowaj się! Samuel, za chwilę czeka nas śmierć albo wolność. Jesteś gotowy? O cholera! Idą na nas!
¿Para irnos?
¡Salgamos de aquí! Samuel, odsuń się!
Pamiętać o oddechu. Cholera jasna.
Cuidado, gringo! No quiero que le pasa nada!
¡La torreta! ¡Cuidado con la torreta!
Cholera! No i co teraz zrobimy?
Nie zatrzymuj się!
Nie damy rady!
Strzelaj, nie gada!
Jestem w potrzasku!
Trzymaj! Cierpliwości, Samuel! A, widzisz? Nie czas na przerwę. Ruchy!
Las camionetas están en camino.
No se paren! No nos pueden detener!
¡Atrás!
Biegnij!
Agua. Proszę, Samuelu, pij.
Nie, nie, dzięki. Czuję się znakomicie.
<laughs> Jesteś odwodniony. Śmiało, pij.
Dziękuję.
To co teraz zrobi Samuel Drake, he?
A, rany, nie wiem jeszcze. A, wezmę kąpiel. Prześpię się w łóżku. Poszukam jakiejś bardzo miłej pani. A, odszukam brata. A, to chyba niezły początek.
Owszem. A jak myślisz, ile czasu będzie ci potrzebne, żeby odnaleźć skarb Avery'ego?
A, jeszcze tego nie wiem. Jak wrócę do Stanów, wznowię poszukiwania.
Ile czasu?
Będę wiedział, jak zacznę.
Ale wiesz, gdzie go szukać.
Tak, wiem, ale... Słuchaj, przecież Avery nie zostawił żadnej mapy z zaznaczonym krzyżykiem czy czegoś takiego, ale mam dobry trop.
Detengasaki.
O, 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 okej. Moment, momencik, dobra? Chwileczkę. Ej, spokojnie! Ej. A!
Lubię cię, Samuelu. A co ważniejsze, uwierzyłem ci. Dlatego tu jesteś.
Ja, ja odnajdę ten skarb, tylko daj mi czas.
Dame un cuchillo. Widzisz, problem w tym, że zaczynają nachodzić mnie pewne wątpliwości.
Hektorze, posłuchaj. Znajdę ten skarb. Przysięgam!
Ile czasu?
Sześć miesięcy.
Ludzie to lenie. Zawsze proszą o więcej czasu niż potrzebują. Trzy miesiące.
Trzy miesiące za...
Trzy miesiące. Połowa dla mnie. Dasz radę? Powiedz.
Trzy miesiące, połowa twoja.
Słuchaj, jak zwiejesz lub spróbujesz ukryć skarb, albo zrobisz coś głupiego, na przykład polecisz na policję, dowiem się. A wtedy nie znasz dnia ani godziny. Zapewniam cię, że będziesz umierał w męczarniach. Masz. Wstawaj. Słuchaj, e, najbliższe miasto jest dziesięć kilometrów stąd w kierunku słońca. <laughs> Dawno nie widzieliśmy wschodu za kratami, co? Vamos!
A jak już go znajdę? Co wtedy?
Nie martw się. Jak przyjdzie czas, odbiorę co swoje. Buena suerte, Samuelu.
Alcazar mnie puścił i... Co dalej?
Niedobrze.
Wystarczyłoby podjąć stary trop i...
Stary trop? Sam jaki znowu trop? Po naszej ucieczce Rafe za majątek rodziców wykupił wszystkie ziemie wokół katedry świętego Dyzmy. Szukaliśmy tygodniami. Żadnego skarbu tam nie ma. Ale Rafe jest uparty. Idiota kopie tam od lat i wciąż niczego nie znalazł.
Nie dziwi mnie to.
Dlaczego?
Ano, wiesz, też sobie tu i ówdzie pokopałem. I wiesz co? Tego Rafe na pewno nie znalazł. Nawet nie wiesz, ile można znaleźć w internecie.
To krzyż świętego Dyzmy.
Tylko pamiętasz, ten nasz był uszkodzony i pusty.
Ty, ale ten jest cały. Avery zrobił więcej krzyży.
Więc to, czego brakuje temu z Panamy...
Zapewne jest w środku tego.
Mhm.
No dobra. Gdzie on jest?
O, ten kunsztowny krzyż ma być licytowany za trzy dni w domu Rossich.
W domu Rosji.
No, znasz miejsce.
E, tak. A jak zamierzasz zdobyć zaproszenie na ekskluzywną, pilnie strzeżoną czarnorynkową licytację?
Wiesz, zaproszenie niekoniecznie będzie potrzebne.
Aha, tak. E, a skąd weźmiesz kasę na przybijanie ofert? Mogę wziąć drugi kredyt mieszkaniowy, a i tak nie wystarczy... No... No tak, ty chcesz go ukraść, nie?
Nie. Chcemy
O nie. Nie, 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 stary, ja nie mogę. Od, odpadam.
Co?
Nie, stary, ja raz na zawsze z tym skończyłem. Poza tym jest pełno ludzi, cała masa, którzy lepiej się nadają do, do takiej roboty.
No kto?
E, nie wiem, może... E, na, na przykład Charlie Cutter.
Jezu. Nie, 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 absolutnie nie.
Wielokrotnie się sprawdzał w takich akcjach.
Nie powierzę Charliemu Cutterowi ani nikomu innemu z twoich kontaktów swojego życia, okej? Potrzebuję ciebie.
Rany, sam musi być jakieś inne wyjście.
Nie mam już na to czasu. Alcazar mnie załatwi.
Skarbie, to ja. Tak, posłuchaj, kochanie, nie uwierzysz. Jameson, wyobraź sobie, właśnie przyniósł pozwolenie. <laughs> Tak. Wiem, wiem, ale chyba jednak wezmę tę robotę w Malezji.